Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Legacy Challenge i dzisiaj pozytywnym akcentem, jakim jest piękny taniec naszej kochanej Helenki z tatusiem. Wejdziemy do następnego odcinka, który będzie polegał głównie na urodzinach dziewczynek. Jako że dzisiaj mają urodzinki, tak, w telefonie na pewno to sprawdzę, dzisiaj mają urodzinki, musimy przede wszystkim jeszcze ewentualnie minimalnie te umiejętności spróbować podbić, bo to się da. Ciekawe, czy to w końcu naprawiło i czy ona będzie normalnie jeść. Nie, nie będzie. Wiecie co? To jest trochę śmieszne, bo przedtem normalnie działało, a teraz znowu nie. I nie wiem totalnie, od czego to zależy. Dobra, Igi jednak nie ma tańczenia. Trzeba będzie posadzić tutaj dziewczynki. No już nie tańcz, Ignacy, proszę cię. No dobra, no ta znowu bierze to jedzenie, ale przecież ty nie możesz tego jeść. No tak, ta gra jest po prostu cudowna. Eee, nie, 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 o Boże, co ja kliknęłam. Posadź, posadź ją, posadź ją. Właśnie, znowu pousuwałam część rzeczy, więc jeśli się zdarzy sytuacja, że coś zniknie z domu, no to już chyba coś zniknęło, chyba że któraś z nich to ma. W każdym razie jak coś zniknie z ubrań albo z domu, to się nie przejmujcie. Dobra, Bella musi wziąć wolne, bo ona ma za dwie godziny pracę. Um, a ona musiałaby zrobić im imprezę urodzinową. No i zrobimy gdzieś w innych po prostu lokacjach, to będzie nam zdecydowanie łatwiej. Zrobić jej tutaj też e, przy okazji, no, aspirację. I przy okazji jeszcze Ignacy. On musiałby iść na kolejną randkę. To zastanawiam się, czy dzisiaj by dał radę. Hmm. Nie, na randkę raczej dzisiaj nie zrobimy, najwyżej po urodzinach, czyli dzień po urodzinach. Okej, moi kochani, jesteśmy na urodzinach i wypadałoby wyjąć tort, ale chyba Ignacemu go włożyłam. Tak, dobra. Tort niech sobie jest tutaj, nie ma żadnego problemu. Nie ma za bardzo muzyki. W sensie, a dobra, jest. Yy... Okej, to, to jeszcze sobie poczekamy. Najpierw wypadałoby, żeby wszyscy sobie tu podeszli. I myślę, że zaczniemy po kolei, czyli najpierw będzie Helena, bo Helena się pierwsza urodziła, później będzie Halszka i no. I zobaczymy, jak będą dziewczynki wyglądać. Oczywiście wygląd im też zmienimy. W sensie, wiecie, jakieś zmienimy fryzurki, jakieś tam ubranka dobierzemy i super. Ale najpierw dziewczynki niech sobie tutaj podejdą. Przybadała im, że podeszły. A rodzice mogliby dodać prezenty. Tak myślę. No, tylko, że chyba będą musieli dodawać dwa razy, jeśli tak. Um, no dobra, w każdym razie po kolei też będą otwierać prezenty i tyle. No i dobra, myślę, że nie będziemy przedłużać tego i po prostu e, pomożemy pomóc dmuchnąć świeczki. Helena, bo Helena była pierwsza.
Yips.
Dobra, Ignacy doda świeczki urodzinowe. Okej, wyszło geek. Zrobię screena, żeby nie było. Dobra, ale to jest chyba w hobby, tak, zapaleniec. No dobra. Te okulary idealnie pasują do geeka, ale no nie wiem, czy mi do niej tak pasują. Zobaczymy jeszcze. Najpierw trzeba by było jeszcze Halszkę postarzyć, to od razu obie zmienimy. No dobra, i zobaczmy, co nam się wylosuje zaraz dla Halszki. No i teraz wylosuję coś dla Halszki i generalnie byłoby fajnie, jakby było coś na przykład motorycznego. Okej, wyszły mi Social Butterfly i Active. A to czekajcie, sobie tylko to zapiszę. Duże towarzystwo, ok. I Active to aktywne. No to w sumie nawet do niej pasuje. No i zobaczmy, jak wygląda. Okej, nawet fryzury mają chyba podobne bardzo. Dobra, ale przejdźmy do Stwórz Sima i zobaczymy. Okej, zobaczmy je. Tutaj mamy Helenkę. Dość szeroki nos. Mam nadzieję, że jak dorosła nie będzie aż tak się to rzucać w oczy. Ale tak to ma bardzo ładną twarz i jest... Um, wydaje mi się, że kształt twarzy jest zdecydowanie Belli. Hmm, ale zobaczymy, jak będą starsze. Na razie trzeba im dobrać jakieś rzeczy. E, no i fryzury przede wszystkim. Fryzury najwięcej zmieniają, tak mi się wydaje. Dobra, Helenka była pierwsza. Nie wiem, czy ci te okulary zostawię, na razie je zdejmijmy. I Helenka jest artystką i jest geekiem. Więc fajnie by było tutaj zrobić jakąś fryzurę taką... Hmm, no nie wiem, na razie przejrzymy sobie i zobaczymy, co do niej będzie pasować. To jest w sumie ładne i to by mogło być dla takiej artystki. W ogóle dziwny strój sobie wybrała. Ale szukajmy dalej, może znajdziemy coś jeszcze fajniejszego. O, to by mogła mieć takie włosy, jak miała jako Gigi. Ale dobra, szukamy czegoś innego. One miały delikatnie falowane włosy, więc można by pójść dalej w to. I ta fryzura, którą zresztą wybrała sobie Halszka, byłaby wtedy idealna, ale może jeszcze coś znajdziemy. O, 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 pani się podoba. Dobra, ja ją zostawiam. Ona na stówę, na stówę będzie miała taką fryzurę. Teraz zobaczmy tylko ewentualnie do oficjalnych. Fajnie by było zrobić jakieś spięte włosy, więc niech będą takie. Um, do sportowych w sumie też by jej się przydało. W sensie, czy dzieci w ogóle jakiś sport uprawiają i wtedy zmieniają stroje? Mi się wydaje, że nie. Ale niech będzie taki warkoczyk może? Może nie, bo tak... O, o takie kiciuszki by były, chociaż nie, bo są zbyt proste. Jak mówiłam, one mają takie delikatnie pofalowane włosy, więc Więc z takim czymś byśmy zostali. Upięcie może tak będzie łatwiej. Dobra, może takie coś mieć na sportowe. Włosy dla Halszki. Halszka jest taką typem raczej sportowej osoby i przy okazji bardzo społecznej. Więc myślę, że fryzurę by sobie zrobiła raczej mm, taką, wiecie, coś upiętego, nie, nie jakieś ładne, długie włoski, tylko bardziej, o, o Boże, to mi do niej tak totalnie pasuje. I to tak całkowicie szczerze, tak mi pasują do niej tutaj warkoczyki, że jej po prostu je zostawiam. I zmienimy jej tylko i wyłącznie tutaj fryzurę na oficjalne i, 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 i co by jej tu dać na oficjalne? Czekajcie, jak długość tych włosów? No tak by w sumie mogły być, chociaż są troszeczkę przekrótkie. A jak to wygląda? No to już bardziej. Dobra, to ona wtedy do imprezowego, no do, do, to jest oficjalne, tak. O, do oficjalnego będzie miała takie i y, teraz przejdę do jeszcze ewentualnie rzęs. No nie wiem, no okularów jej nie będę robić, jest geekiem, ale bez przesady, nie musimy iść stereotypami, prawda? Więc tak będzie odpowiednio, tak myślę. Dobra, to dam jej tutaj wszędzie rzęsy i zaraz będziemy dobierać stroje. No dobra. Ubranie dla Helenki. Zdecydowanie jestem za jakąś sukienką albo spódniczką. Może zacznijmy od znalezienia właśnie jakiejś spódniczki w takim razie. Hmm. Tylko wiecie co? Ten płaszcz mi strasznie zasłania, więc damy na razie jakąkolwiek bluzkę. I bo do spódniczki będzie nam po prostu łatwiej dobrać górę, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie szorty, tylko spódniczki. Chyba że znajdziemy coś na całe ciało, co by było dość ładne. To by w sumie było ładne, ale chyba nie mamy jakiegoś ładnego czerwonego. No dobra, to myślę, że takiej zostawimy, tylko że fajnie by było dać do tego jakieś leginsy w takim razie. No ale białe tak się... No dobra, damy też szare w takim razie i buty jakieś. Buty, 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 buty. Co by tu dać za buty? Tak, myślę, że to są idealne. <laughs> Nie no dobra, bez przesady. No, myślę, że będzie super. Ona raczej miałaby spodnie. No, to mi nawet do nie pasują. Dobra, to jeszcze tylko bluzka. O, to jest okej, bo jest czerwone, jest jakieś tam nawiązanie do naszych kochanych rubinów, a jednocześnie jest fajne. Buty. Buty, raczej jakieś trampki. Dobra, coś takiego. No i okej.
No dobra, Helenka sobie tutaj rozmawia z Elizą, więc niech sobie rozmawiają. A Halszka, bo ty w sumie masz Social Butterfly. Poznaj pięciu nowych simów. No dobra, to jest twoja siostra, ale dobra. Eee, popatrzmy, kogo my tu nie znamy. Możemy w sumie tak po prostu randomowo zacząć poznawać jakieś osoby. Ale jej nie znamy. To przyjazne powitanie. Ona ma chyba jakieś rysowanie, więc tak stolik do zabawy trzeba będzie jej kupić. Dobra, to nie będzie z nią problemu, potem się ogarnie. Na razie skorzystajmy z okazji, że mamy imprezę i niech Halszka sobie tutaj pozna znajomych. Okej, i to byłby wtedy pierwszy. Wiecie co, ogólnie mega pasuje do niej yy, ta wylosowana cecha, no bo ona była rezolutna, więc no. O, okej. Osiągnij pięć, piątą umiejętność. O, w ogóle Lili znowu jest w ciąży, a no tak przecież dzieci nie znosi. No trudno. Zdobądź najlepszego przyjaciela. W sumie fajnie by było, gdyby ona się zaprzyjaźniła ze swoją siostrą. Potem tam wiadomo, mogą się już tam jakoś aż tak nie muszą się ze sobą trzymać. Ale na razie mogą sobie jakieś tam interakcje powykonywać. No dobra, udało nam się zrobić imprezę. Wszyscy są chyba zadowoleni. To najlepszą opcją będzie teraz wrócić do domu i zrobić pokój dla dziewczynek. Okej, więc dostała skrzypce. Ale to Halszka, to by się bardziej przydało Helence, ale dobra, niech będzie. I bańki mydlane, super. Dobra, sprzedajmy te bańki mydlane i, i tą panią mruczek, bo to jest takie dla takich malutkich dzieci, mi się wydaje. I zaraz wymyślimy coś nowego. Okej, drabinki znalezione. Tylko że nie stać nas, totalnie nas nie stać. Eee, Okej. No dobra, no to trzeba będzie pozbierać pieniążki. W takim wypadku. Eee, Helenka nie jest jakoś szczególnie zmęczona, ale położymy ją już spać. I Halszkę też. Także w sumie na tym możemy zakończyć tak naprawdę, bo to, co mieliśmy zrobić w tym odcinku, jest już skończone. Mieliśmy po prostu zrobić urodziny dziewczyn. No a dziewczyny już są, jak widać, starsze. Właśnie zapomniałam sprzedać yy, tego nocniczka, ale to już <laughs> zrobię w następnym odcinku. No dobrze, no to w sumie będzie tyle. Także moi kochani, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.